Uwaga, Jaćwież napadła na zamek w Ełku. Mariusz i Krzysztof szaleją w wykopie. Akurat Krzysztof w tej chwili najchętniej wyciąga ceramiki, kawałki, niektóre bardzo ładne. Ale czasami zdarza im się znaleźć też coś takiego, jak przed chwilą. Zobaczcie. Tył niepozorny, kawałek brązu, odwracamy. A tu mamy co? Piękne przedstawienie księcia. A więc odważnik. No i teraz pytanie, czy będzie do niego waga? Krzysztofie, czy może głębiej znajdziesz wagę?
Może głębiej trochę.
No bo to twoje znalezisko. Cieszysz się z niego?
Bardzo. Pierwszy taki.
Zgadza się. Pierwszy taki na zamku w Ełku. Ale mam nadzieję, że będą jeszcze równie ciekawe znaleziska.
Jeszcze te monety, do których był odważnik.